Witam się z wami serdecznie w moim kolejnym filmie. Ym, Dzisiaj y, powiem wam, jaką dietę ku- moje kury mają. Ym, Moje kury czasami, no ale zaczynajmy odcinek. Moje kury, tak jak tu widzicie, czasami dostają makaron, czasami paprykę, czasami ziarka, czasami paszę dla niosek, ziarnka oczywiście zbóż. Ym, no i jeszcze jakie tam rzeczy dostałem. Czasami marchewkę, czasami ziemniaki. Ym, no i jeszcze dostałem, co tam jeszcze dostałem? Chleb czasami, tutaj widzicie ziemniaki, kalafiora czasami.
Czekaj, bo nie wiem, czy nagrywałem.
Ym, no i inne rzeczy, pomidory dla przykład, ogórki, kapustę, sałatę.
Ale nie martw się, to będzie fajny materiał też.
Dieta moich kur jest jak najbardziej zdrowa. Polecam stosować y, i dawać kurom te rzeczy, co ja, bo na pewno się ucieszą. Jakie ja jeszcze tam rzeczy daję? Ym, no, chyba powiedziałam wszystkie, ale ich jest bardzo dużo, więc jeśli nie wymienię wszystkich, to przepraszam, bo mogę nie pamiętać. Ym, No i to było na tyle, więc w tym odcinku będę się już z wami żegnać. Do zobaczenia.